W świecie ogarniętym przez pęd, za karierą, za pieniędzmi, za sławą są rzeczy najważniejsze, ponadczasowe, te, które liczą się najbardziej. I o tym jest dzisiejsza opowieść. Prawdziwy policyjny rollercoaster, Psy dają głos, wracają w starym, dobrym stylu. Odcinek trzynasty. Wigilijna opowieść. Dumny z bycia psem, rozdział czwarty. Wigilijna opowieść. Kochanie, tylko proszę, uważaj na siebie. Spojrzenie żony wyrażało wszystkie możliwe obawy. Dzisiaj były one spotęgowane przez smutek. Grudzień dwa tysiące siódmego roku. Nasza pierwsza wigilia jako mąż i żona. Jeszcze tylko we dwoje. Bąbelki dopiero w dalekich planach. I właśnie dzisiaj mam nockę. Moje pierwsze święta w firmie. Jestem kotem, więc nie kwestionuję grafikowych wyroków pana kierownika. No ale żonka poczuła po raz pierwszy tak mocno skutki swojego tekstu sprzed wielu miesięcy. E, no weź, a może do policji wstąpisz? No to wstąpiłem. Powoli się ubieram. Żona zgarnia ze stołu frykasy, aby mi jakoś tak klimat wigilijnego stołu przedłużyć. Wie, że uwielbiam kutię. To taka słodsza i bardziej wypasiona wersja makówki. Pakuje mi dużą porcję do plastikowego pudełka. Do tego war, kompot z suszu, do termosa. Pożegnalny buziak i zostaje sama w domu. Taki to jest właśnie smutny standard dla żon mundurowych. Powoli sunę przez miasto, pustki. Wszyscy dojadają karpie, barszcze, łóżka. Zapach Wigilii jest wszechobecny. A tymczasem pan starszy posterunkowy stawia się na nockę. dwudziesta zero zero, czwarta zero zero. W szatni spotykam starszego służbą kolegę. Ma trzy miesiące służby więcej. No, więc jest starszy. On ma jeszcze gorzej niż ja, bo w domu oprócz żony zostawił dzieciaki. Dostały w prezencie wielkie klocki, ale tym razem tatuś nie pomógł ich składać. Nie było czasu. Służba. Jakoś tak patrzymy z kumplem na siebie i coraz bardziej do nas dociera, jak specyficzną drogę zawodową sobie wybraliśmy. Nawet w komendzie pusto. Jest dyżurny, świecą się lampki na choince, w pokoju techników świeci się światło. Jakiś dochodzeniowiec pewnie ma teraz dyżur domowy. No i nas dwóch. Patrol interwencyjny. Oprócz nas będą jeszcze patrole z innych jednostek z miasta. Życie. Im bardziej ludzie mają wolne, tym bardziej my mamy zajęte. A, zapomniałem, jest jeszcze nasz kierownik i chłopaki, którzy kończą popołudniówkę. Uwijają się szybciorem, bo w domu załapią się jeszcze na końcówkę Wigilii. Kierownik przyjmuje ich, cały majdan, sprzęt, broń, notatki, rozpisuje wszystko w książkach. Za chwilę krótka odprawa dla nas. Rzuca krótkie spokojnej.
I też pędzi do domu, do swoich świętujących bliskich. Plusem służby w patrolu jest to, że nie musisz odśnieżać auta. Jest ono nieustannie używane i przekazywane z rąk do rąk. Wsiadasz więc do zagrzanego radiowozu. Minusem jest to, że ten cieplutki radiowóz przekazuje na zasadzie dziedziczenia wszelkie zapachy poprzedniej służby. Pamiętam, że tamtej wigilii chłopaki z patrolu z drugiej zmiany kochali sosy czosnkowe. Auto było przesiąknięte tym aromatem. Był też drugi zapach. To jest obywatela, który wodę zamienił na wino w ilościach nadmiarowych i wieźli go na wytrzeźwiałkę. Kumpel mówi, ty, a może oni wampira wieźli, stąd ten czosnek. Taki suchar. No nic, czas było przywyknąć. Radiowóz to nie jest pięć gwiazdek ze spa. To miejsce, gdzie kumulują się różne ludzkie historie. Przeróżne, oj przeróżne. Podnosi się szlaban. Wypływamy na bezkresny ocean pustych ulic stolicy polskiej piosenki. Wojsko siedzi w domach, czekając na alarm. Straż pożarna siedzi w remizie, czekając na alarm. My jeździmy. Na tym polega prewencja. Zapobieganie. Ludzie muszą wiedzieć, że gdzieś tam czasami przemknie radiowóz. Zapomniane przez Boga i policję dzielnice nie mają racji bytu. Dlatego jeździmy. Czasami krótki postój, obserwacje miejsc zagrożonych, rozpisanie w notatniku i dalej jeździmy. Sz, sz. Charakterystyczny dźwięk w radiostacji. sto czterdzieści trzy siedemdziesiąt sześć, podjedź na adres. Zgłoszenie głośnej imprezy. To dyżurny. Jest dwudziesta pierwsza dziesięć. Mało kto wie, ale do zakłócenia spokoju może dojść przed dwudziestą drugą zero zero. To, że policja może podjąć interwencję dopiero po dwudziestej drugiej zero zero jest mitem rozpowszechnianym przez osoby, które nie znają treści artykułu pięćdziesiąt jeden Kodeksu Wykroczeń. My znamy. Nowy blok. Już na parkingu słychać bo, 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 bo dochodzące z czwartego piętra. Bas i hałas na klatce schodowej jeszcze bardziej dokuczliwe. Podchodzimy pod drzwi. Bez szans. Nie usłyszą nas. To jakiś D J-ski set, który będzie trwał godzinami bez przerwy. Nie przebijemy się z naszym pukaniem. Kumpel rozgląda się i mówi: yy, ostatnio sierżant pokazał mi myk na takie okazje. Patrzy, a on podchodzi do skrzynki z korkami na korytarzu. Kilka ruchów i korek wykręcony. W mieszkaniu momentalnie zapada cisza. Słychać tylko głośne I w tym momencie pukamy do drzwi. W końcu nas słyszą. Słychać kroki w przedpokoju. Drzwi otwiera nam młody Bóg. Krótkie spodenki, białe skarpety frote, nagi tors. Zobaczył nas i zdębiał. Ale o co chodzi? Panie szanowny, Wigilia jest, ludzie chcą pośpiewać kolendy, dojeść barszczyk i tak w ogóle. No, no, no spokojnie, panie władzo, ale ja sam w domu jestem i mi się nudzi, to se disco zrobiłem. Co ja mam zrobić? Teraz mi jeszcze prąd padł.
No to zrobimy tak. Ja panu ten prąd naprawię, a pan, skoro jest sam w domu, to sobie Kevina włączy. Zaczął się o dwudziestej zero zero, zaraz akurat będzie najlepsza końcówka. O, i to jest plan, panie Władzuchno. Dawajcie ten prąd z powrotem. Kumpel podszedł do skrzynki, korek na miejsce i stała się jasność. No to jak? Będzie już spokojniej i cicho? Się rozumie, panie Władzuchno. No a teraz pewnie mi mandat dowalicie. Mandat a po co? Pan już spokojny, święta są, czas wybaczania, pouczenie. Ale jak tu jeszcze raz będziemy musieli przyjechać, to zamienimy się w Grincha i kurde świąt nie będzie. Wracamy do radiowozu. Zgłaszamy dyżurnemu, rozpisanie w notatniku i dalej sobie jeździmy. Nocka spokojna, nic się nie dzieje. Około dwudziestej trzeciej zero zero znowu sto czterdzieści trzy siedemdziesiąt sześć, podjedź do szpitala na S O R. Zgłoszenie, że pacjent się awanturuje. No to jedziemy. Faktycznie, słychać wrzaski. Na łóżku w sali obserwacyjnej facet. Drze się, że chcą go tu zabić, że on nie zgadza się na eksperymenty medyczne i tak dalej. Grozi, że wszystkich zaraz tu pozabija. Każdy z nas był kiedyś w takiej sali, więc wiecie, jak to wygląda. Kilka łóżek oddzielonych tylko firaneczkami. Na jednym nasz delikwent. Zaczynamy z nim gadać, uspokajamy. W końcu dociera do niego, że tutaj jest znacznie lepiej niż na policyjnym dołku. Zaczyna się wyciszać. Jego agresja więdnie. Sytuacja opanowana. Mnie jednak coś innego nie daje spokoju. Czuję na sobie wzrok babuleńki leżącej na łóżku obok. Pani dziewięćdziesiąt plus. Bardzo chuda. Twarz poorana zmarszczkami. Widać w nich wszystkie emocje, jakich doświadczyła w swoim życiu. Krótkie, siwe włosy, błękitna koszulka. Patrzy na mnie, jakby chciała mi coś powiedzieć. Pytam lekarza. A, a ta pani? Lekarz podnosi wzrok i mówi lodowato. Świąteczny podrzutek. Co? Ale że jak? Pytam zaszokowany. No, taka nasza świąteczna specjalność. Ludzie mieszkają z seniorami, którzy wymagają opieki. No a przecież święta to czas radości i beztroski. Są tacy, którym senior zawadza. Nie komponuje się z magią świąt. No i na przykład na dwa dni przed Wigilią przestają pilnować, czy babcia pije dużo wody. A senior jak to senior, no nie potrafi już o siebie zadbać. Odwadnia się i finalnie trafia do nas. Akurat na dwa dni. Idealnie wycelowane niedomaganie kłopotliwego członka rodziny. Co? Jestem wstrząśnięty. Lekarz wzrusza ramionami i mówi. W tym roku to i tak jest spoko. Czasami mamy wszystkie łóżka zajęte. No, no życie. Dobra, koniec pogaduszek. Nasz delikwent się uspokoił, dajemy mu szansę. Wracamy sami do radiowozu. On na razie zostaje w szpitalu. Idę do radiowozu i w głowie mi huczy. Narasta we mnie smutek pomieszany ze złością i jednocześnie bezsilnością. Cały czas widzę niebieskie oczy starszej pani, która wpatruje się we mnie tak mocno, że wręcz odczuwałem to fizycznie. Kumpel widzi, że coś dzieje się ze mną nie tak. Siadam w radiowozie i mówię: Jest już prawie północ. Zgłośmy przerwę, co? Dobra, spoko. Słuchaj, mam sprawę do załatwienia. Jakby coś, to biorę stację nasobną i wrócę do radiowozu. A ty sobie tutaj postój na parkingu przed szpitalem i dojedz kanapki. Kumpel mówi, nie ma sprawy. Patrzy, że biorę mój plecaczek. Szybkim krokiem idę na S O R. Pogadałem chwilę z lekarzem. Uśmiechnął się przyzwalająco. Po chwili wszedłem na salę obserwacyjną. Usiadłem przy łóżku starszej pani. Spała. Wyjąłem moje świąteczne frykasy. Kompot nalałem do wyszczerbionego kubka, stojącego na szafce obok łóżka. Na biały talerzyk z niebieską lamówką wyłożyłem sporą porcję kuti. I wtedy starsza pani otworzyła oczy. Nie była zdziwiona. Patrzyła na mnie z uśmiechem w oczach. Mam wrażenie, że ona spodziewała się, że wrócę. Wzięła do ręki talerzyk i zaczęła jeść. Po kilku kęsach popatrzyła na mnie i powiedziała: Dobra, ale ja bym dała mniej miodu. I tyle. To były jedyne słowa, które wypowiedziała. Siedziałem tak i patrzyłem, jak jadła kutię. To trwało dosłownie kilka minut, bo usłyszałem na ramieniu w stacji nasobnej. Sz, sz, sto czterdzieści trzy siedemdziesiąt sześć, podjedź pilnie. Dalej już nie słyszałem, bo zerwałem się i pobiegłem do radiowozu. Koniec przerwy. Ogarnęliśmy kilka interwencji. Nocka przeleciała. Czwarta zero zero nad ranem. Koniec. Ale nie dla mnie. Szpital mam po drodze do domu. Zatrzymuję się, idę na S O R. Lekarz mnie poznaje, patrzy na mnie i mówi: ta starsza pani nie żyje. Zmarła we śnie, dwie godziny po tym, jak u niej byłeś. Jestem lekarzem od dwudziestu lat i dam ci dobrą radę. Pracujesz w służbach, młody. Nie angażuj swoich emocji. Nie wchodź tak głęboko w czyjeś życie. To jest bardzo piękne, co dla niej zrobiłeś, bo nie było przy niej rodziny. Ty byłeś jej rodziną. Dałeś jej namiastkę domu i wigilijnego nastroju. Nie do końca wiemy, czy ona w ogóle wiedziała, że jesteś policjantem. Może po prostu byłeś podobny do jej wnuka? Tak czy siak, odeszła. We śnie. Jedź teraz do domu, młody. Zajmij się swoją rodziną. Zrób wszystko, aby nigdy nie skończyć tak jak ona, w samotności. To było piętnaście lat temu. Tkwi we mnie jednak wciąż tak samo mocno. Wiem, że rodzina jest najważniejsza. Podoba Ci się ten rozdział? Chcesz usłyszeć więcej? Słuchaj Psy Dają Głos w aplikacji Patronite Audio. Będzie się działo. Zapraszam.